Fame M M A wydało oświadczenie, że jeśli chodzi o ich organizację, nie ma, nie mają nic wspólnego, nie mieli nigdy nic wspólnego z ludźmi ze świata zorganizowanej przestępczości. Hmm. No to teraz tylko czego, no, bo przecież Murański, ten stary Murański, kryminalista, który już tam e, kilkakrotnie siedział e, w, w kryminale, to, to, nie, to nie u nich walczył. To jest jakaś pomyłka, to musiała być jakaś inna organizacja. Także absolutnie nie dajcie się zwieść. Stary kryminalista Murański nigdy nie walczył na Fame M M A. Przecież oni dali oświadczenie, to, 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 przecież to jest oczywiste. Teraz tylko czekam, aż Gromda da takie oświadczenie, że nie ma nic wspólnego z kryminalistami i być może jeszcze kolejne organizacje. Zobaczycie, teraz Borek i Gromda oświadczą, że nic nie mają wspólnego z kryminalistami. Przecież to jest, no przecież tak jasne jak słońce. No przecież Fame ma już dało oświadczenie, nie?